Tak. Jeszcze trochę do góry, mała.
Skarbie, hej!
A...
Co ty tutaj robisz?
A... Skąd ty się tutaj wzięłaś?
Kupiłam sukienkę.
Wyglądasz w niej fatalnie, jak, jak panna do towarzystwa.
Bo to jest letnia sukienka.
Którą masz natychmiast oddać do sklepu. Gdzie jest ten sklep?
Na dole.
Dobrze, chodźmy.
Jack.
Idziemy!
Red. O. Hej.
Lili, co...
Przepraszam. Mogę jakoś pomóc?
Eee,
Tak, dobrze, dobrze, pomogę ci. Więc teraz zrób krok naprzód. Nie obawiaj się. Jestem tu. Raz, dwa, trzy. O, tak.
jesteś taka dobra i, i naprawdę ślicznie wyglądasz w tym kolorze.
Naprawdę? Nie każdy to zauważa.
Ty chyba także nie wszystko zauważasz. Dzięki.
Mogłaś się z nim przespać. Tutaj, na ruchomych schodach.
Przestań, proszę.
O tak. Tak, przestanę. Dawać ci kasę na zakupy beze mnie. Oddaj kartę.
Już. Ona była, była tutaj, przecież nią płaciłam. Gdzie się podziała?
Wciąż nie wiesz? Ten włóczęga cię okradł.
Rety. I co ja mam teraz zrobić?
Co mam teraz zrobić? Masz znaleźć tego włóczęgę z kartą, bo pochowam cię w tej sukience. Leć!
Okazało się, że ten bezdomny na mnie czekał. Mam na imię Lili, a to moja ulubiona historia. Chciałam go zatrzymać, ale wyglądało, jakby wszystko zaplanował. Hej, to było...
Konieczne, by cię przed nim ocalić.
On zachowuje się tak, bo... On mnie kocha i chce, bym stawała się lepsza, a ja...
Ty nic nie rozumiesz.
Hej! Stój! Dokąd się wybierasz? Oddaj mi kartę, hej!
Hej, bezdomny człowieku! E, dokąd się wybierasz?
Wow, wow, wow. Kogo nazwałeś bezdomnym, he?
O, już rozumiem. Po prostu jest pan hipsterem, więc e, zapraszam.
Tak.
Tak. O, o, witam panią. Czy ma pani rezerwację na dziś?
Nie.
A, przykro mi, ale wszystkie stoliki są zajęte.
Przepraszam, ona jest ze mną.
O, tak, jasne. Więc zapraszam.
Dziękuję. Oddaj mi kartę.
Nie, dopóki kogoś ci nie przedstawię. Hm? Chodź. Pani wybaczy. Um...
Nie wspieram bezdomnych.
Oh. Siedział z panią mężczyzna, który upuścił kartę.
Och, tak. To jego karta, dziękuję.
A jak ten pan ma na imię?
Jack Michelson? Tak?
Tak, to karta tego pana.
Tak, wielkie dzięki. Muszę uczulić go, żeby pilnował portfela i swoich kart. Faceci. Na mnie już czas. Pa!
Wydaję tyle pieniędzy na to i na nią, a mnie zganił za tę sukienkę. Idiotka ze mnie.
Pi. Musimy do niego wrócić.
Co?
Tak.
Co? Czekaj.
O? Mm. Kocham prosecco. Wstawaj. Hej!
Coś ty za jeden. Co niby mam mu powiedzieć? Nawet nie mam tej karty.
Naprawdę się tym martwisz? Złap mnie za kaptur.
Co?
Szybko. Złap mnie za kaptur. Hej, pomocy! Zostaw mnie!
Tu jesteś.
Zostaw mnie, ratunku!
Tu jesteś!
Panie!
Gdzie moja karta, włóczęgo?
Jack?
Proszę, nie!
On,
Zamknij się! Pogadamy w domu. Gdzie moja karta?
I, i ja nie mam pańskiej karty, ale ta kobieta ma, ona ją wzięła.
Jaka kobieta?
Taka wysoka, z czerwoną szminką. E, e, często pan tutaj z nią przychodzi.
To są jakieś brednie.
O, e,
Jack? O kim on teraz mówi? Co to za jedna?
Kochanie, właściwie...
o tak, to ona!
O, dobrze, porozmawiam z nią.
Nie, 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 ja się tym zajmę.
Kochanie, hej!
Meliso? Meliso, oddaj mi kartę. No już, dobrze, w porządku. A teraz mi ją oddaj.
Dłużej już tego nie zniosę.
Nieźle.
Jack?
A... Kochanie, ona po prostu cieszy się, że znalazła właściciela karty.
Kochanie? Więc to dla niej potrzebujesz karty?
O nie. Ale ja już niczego od niego nie potrzebuję. Ja nie zastanawiałam się, jak wyglądam i co się ze mną stanie. Chciałam tylko ukryć się przed wszystkimi.
O, wreszcie cię znalazłem. Jak się masz?
To już koniec.
Hej, hej, hej. Wyglądasz wspaniale. Ale przede wszystkim masz dobre serce.
Tak, ale mi to pomogło.
Nawet nie zdajesz sobie sprawy, jak bardzo. Ach, galeria jest już chyba zamknięta, a... a ja wiem, co sprawi, że poczujesz się lepiej. Zaczekaj. Włóż ją. Tak, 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 tak. Włóż ją, śmiało. I chodź ze mną. Hm?
Okej. Nie obchodziło mnie, że zostałam bez pieniędzy i dachu nad głową, tkwiąc w zamkniętej galerii z facetem, którego ledwie znałam. Bo to właśnie on sprawił, że poczułam się szczęśliwa. Michael? Czy zawsze...
Bałem się ruchomych schodów?
Nie, czy zawsze tak wyglądałeś?
No co ty? Po prostu kiedyś dotarło do mnie, że kasa i ciuchy nie są w życiu najważniejsze. No.
Hmm, tak, masz rację. Nie mam pojęcia, co stanie się ze mną jutro, ale jest mi dobrze przy tobie.
Lili, nadal niczego nie rozumiesz.
Michael, Michael, wstawaj. Przepraszam, dalej idziemy.
Panie Richardson? Czyżby znów nie spał pan całą noc?
Mm, tak, lecz dzięki temu znalazłem nową twarz mojej kolekcji.
Pracujesz tu?
Pracuje? On zaprojektował wszystkie te sukienki. Również tę, którą ma pani na sobie. Miłego dnia.
O co tu chodzi?
Lili, zasługujesz na nie wszystkie i na więcej. Pamiętasz, co mówiłem? Kasa i ciuchy nie są najważniejsze. To, co ważne, jest tu. Więc zjedzmy śniadanie i porozmawiajmy o naszej kolekcji.